Nad czym tym razem powinien zapłakać pan marszałek Sejmu?
Bo to jest wszystko chińskie, to nie jest polska produkcja.
Może nad znajomością geografii?
Żadnych podatków w Skarbie Państwa z tego, żadnych korzyści.
Może nad znajomością ekonomii?
Ostatnio te wajpy zablokowaliśmy, te zapachowe, te likwidy.
A może też nad znajomością prac Sejmu? No bo według pana marszałka Sejmu, kandydata na prezydenta Polski, Gdańsk jest w Chinach. Wielkopolska, południowa Polska, zachodnia część Polski jest w Chinach. LOL!
Nie płacisz tu podatków, to nie ma o czym mówić.
Pan marszałek Sejmu zdaje się nie pamiętać, że w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy podniósł podatki związane z elektronicznymi wiecie czym. Wychodzi na to, że pan marszałek nie orientuje się, że akcyza, podatek V A T, P I T i C I T, że to są podatki. Czyżby jeden z kandydatów na urząd prezydencki nie orientował się, co uchwala Sejm i co podpisuje prezydent? Jeżeli coś jest nieprodukowane w Polsce i nie jest produkowane w Unii Europejskiej, to tam się płaci również cło. Cło jest formą podatku. Panie kandydacie, panie marszałku, więc o jakim braku podatków z tego wszystkiego pan marszałek był łaskawy mówić? Ale wiecie, że w świetle ostatnich doniesień medialnych te ustawy, które związane były z branżą, o której mówimy, one były na korzyść dużych międzynarodowych koncernów, które niespecjalnie dużo podatków płacą na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Ale wy wiecie, że tacy ludzie mają wpływ na wasze życie? Dzięki takim ludziom zostaje wam mniej pieniędzy w portfelu? To teraz pytanie do nas, nad czym my powinniśmy zapłakać? Być może przy najbliższych wyborach nie powinniśmy płakać, ale wyciągnąć wnioski. Możesz też wyciągnąć wnioski, obserwując mnie i patrząc, co się tutaj dzieje. Rozchmurz się.